Witajcie na kanale Geek at Work i moim drugim wprowadzającym Collection Tour. Na poprzednim materiale pokazywałem Wam moje mangi, więc teraz przyszła pora na komiksy zachodnie. Wpierw jednak będziemy musieli zmienić trochę ekspozycję. Jak wspominałem w poprzednim wideo, moja przygoda z komiksami rozpoczęła się w latach dziewięćdziesiątych od komiksów polskich, które brałem z kolekcji mojej mamy. Później na fali serialów animowanych Marvela z lat dziewięćdziesiątych zaczynałem interesować się superbohaterami i sięgałem po pierwsze komiksy jeszcze od T M Semika, które też znajdowały się w kolekcji rodziców. Następnie przyszła Mandragora, dobry komiks, pierwsze wydania superbohaterskie od Egmontu, aż nastał rok dwa tysiące szósty, kiedy przerzuciłem się na mangi. Oczywiście w międzyczasie jakieś pojedyncze komiksy superbohaterskie czytałem, pożyczałem od znajomych, a mój powrót do zbierania komiksów i takiego, powiedzmy, czytania ich na szerszą skalę nastał w roku dwa tysiące dwudziestym, kiedy na początku roku w moje ręce wpadły, wpadła dość duża ilość komiksów z kolekcji. Nastał COVID, więc ja zacząłem te komiksy czytać i stara miłość odżyła. Sprawdziłem, co, co jest obecnie wydawane na rynku i z uwagi na dość dużą ilość komiksów wydawanych przez Egmont, Muchę, kolekcje, zdecydowałem się zostać przy kolekcjach, skompletować je i ewentualnie rozszerzać je o komiksy, które wychodzą, ciekawe historie, których nie czytałem, a chciałbym przeczytać, czy też dalsze losy bohaterów, które nie zostały dokończone w kolekcjach. Nie przedłużając, pokażę Wam, co mam, może trochę o tym opowiem, ale nie będę się jakoś szczególnie rozdrabniał i pokazywał każdą okładkę po kolei, bo to byłoby dość nudne i zabrałoby sporo czasu. Także zapraszam. Zacznijmy od moich początków, czyli zeszytówek. Tutaj mam głównie zeszytówki wydane przez T M Semic. Między innymi mam pierwszego Spidermana. Tutaj miałem jeszcze pierwszego Punishera. I dalej tutaj Mega Marvele. O, między innymi Weapon X, którego teraz wyda Egmont.
Tak, dalej jeszcze mam tutaj tą Elektrę Millera, to też komiks od mojej mamy. Dalej już przechodzimy do dobrego komiksu, ale jeszcze mam tutaj adaptację pierwszej kinówki, pierwszego filmu fabularnego Spidermana od, <clears throat> od Fanmedia. Jeszcze zeszyt Ultimate'a. No i dalej dobry komiks. Z dobrego komiksu w sumie zbierałem praktycznie wszystko, więc mam tutaj Spectacular Spidermana, Amazing Spidermana, Ultimate X-Menów, e, New X-Menów. No i dalej mamy już Mandragorę i tutaj Wolverine Origins. I chciałbym powiedzieć, że w zasadzie od tego komiksu bardzo mocno polubiłem Logana. No dalej mamy zeszytówki Venoma. I jeszcze taką ciekawostkę, czyli X cztery, połączenie X-Menów i Fantastycznej Czwórki. I a propos, ten komiks miał japońskiego scenarzystę. Ale jeszcze troszeczkę Mandragory, czyli między innymi Fury i Ghost Rider. I dalej komiksy wydawane już przez Egmont. I mój ulubiony Wolverine z rysunkami Millera. I tak jak polubiłem Logana przez Marvel Origins, tak pokochałem go przez ten oto komiks. I rzeczywiście on był też połączeniem z Japonią, więc to już w ogóle e, taki combo pack. Tutaj jeszcze mam o e, zeszytówki od Carrefoura. E, dalej po zeszytówkach jeszcze mam e, Transformers Armadę wydaną kiedyś przez Egmont. No i przejdźmy do D C. Jeżeli chodzi o zeszytówki z T M Semika, to miałem prawie, całe, prawie całą zieloną latarnię. I jakieś tam jeszcze pojedyncze. Tu mam e, Batman Forever adaptację. No i moje ulubione, czyli e, Batman kontra Predator, Batman kontra Predator dwa, Batman kontra Predator trzy i Superman versus Alien. A jeszcze mam tego starego Supermana wydanego w latach osiemdziesiątych. Tak, e, z dobrego komiksu Superman v Batman i Green Lantern i Green Arrow od Egmontu. Co ja tu jeszcze mam? A, tu jeszcze mam e, Fortnite, Marvel Fortnite, który był e, wydany przez Egmont ostatnio. Z dalszych komiksów, jakie posiadam jeszcze w zeszytówek, miałem um, Wildcats, Spawna, Batman versus Spawn też gdzieś tutaj się zawieruszył. O, jest tutaj w wydaniu jeszcze Mandragory. Eee, Obcego z dobrego komiksu, Street Fightera z dobrego komiksu jeszcze zbierałem. No i tutaj jeszcze mam jakieś Star Warsy stare. Jeden tom kolekcyjny. Z ciekawostek, jakie jeszcze mam, to na przykład e, Indiana Jonesa i Zagładę Atlantydy.
I stare zeszytówki Conana, które potem zostały wydane u nas między innymi w kolekcji. Tutaj jeszcze mam taką jedną ciekawostkę, a to jest akurat e, manhua e, w języku francuskim, którą kupiłem na e, bazarku. Dobrze, przejdźmy do moich regularnych wydań e, od regularnych wydawców. Mam między innymi X-Men Wielki Projekt, Elektrę i Wolverina, czyli powieść graficzną z rysunkami Yoshi, Yoshitaki Amano, głównie dlatego kupiłem ten komiks. No i oczywiście przy okazji, jak na M F C był Greg Rucka, wziąłem od niego autograf. Dalej X-Statix od Muchy też kupiłem przy okazji wizyty Milligana w Polsce. Dalej od Muchy seria Czerń, Biel i Krew, ale nie mogłem się powstrzymać z uwagi na Wolverina i e, Carnage'a, czyli Symbiota. E, tutaj mam jeszcze Zabójczego Obrońcę e, i jeden e, tom e, greckiego odpowiednika naszego Marvel Origins. E, mam pięć Essentiali. One były dla mnie za drogie, jak byłem dzieciakiem, e, ale przy okazji wpadły mi w ręce no dosłownie z dwa lata temu, więc postawiłem je na półce i nie przeszkadzało mi potem też nabywać tomy Marvel Origins. Dalej mam Wolverina, Arona, też od Muchy Logana w klimatach japońskich, Origins dwa, Staruszek Logan, tego tomu akurat nie mam z kolekcji, Thor Straczyńskiego, Fantastyczna Czwórka Hickmana, jedyny mój epic Spidermana z Carnage'em. I to kupiłem dlatego, że Maximum Carnage było moją jedną z ulubionych historii z T M Semika. Tutaj zbiorcze wydanie Venoma, które mam też w zeszytach. Tutaj jeszcze wyżej mam Przedwiecznych, które dostałem w prezencie od mojej poprzedniej szefowej. Dalej mam już Marvel e, Now, i gdzie kupowałem głównie Thora i komiksy związane z Thorem. Tak samo w zasadzie w Marvel Now dwa zero. Tutaj jeszcze wleciał Staruszek Logan z Marvel Fresh, natomiast poza Thorem i końcówką runu Aarona brałem też Venoma Case'a, Catesa. Tak, i Avengers Bez drogi do domu, które wprowadzało Conana i oczywiście nabyłem też Savage Avengers, a tutaj jeszcze na górze ciekawostkę mam anglojęzyczne wydanie The Last Ronin, Teenage Mutant Ninja Turtle oraz szósty tom kolekcji Spawna, którą dostałem od kumpla. I jeszcze tutaj e, kawałeczek, czyli komiksowa biografia Stana Lee, oczywiście zabójczy żart klasyka, Batman Świat, e, antologia Power Rangers. Strasznie żałuję, że e, nie wyszły, nie wyszło więcej, że Egmont przerwał. Dalej jeszcze Maska. Trzeciego tomu jeszcze nie przeczytałem.
A tutaj do reszty komiksów zajrzymy na końcu. Przejdźmy teraz do kolekcji. E, posiadam prawie całą kolekcję W K K M. Brakuje mi dosłownie czternastu tomów, które są bardzo trudno dostępne. A jak są, to chodzą w horrendalnych sumach, a mnie osobiście nie chce się wydawać tyle pieniędzy. Więc tutaj przyznam się szczerze, nie przeczytałem jeszcze wszystkich tomów. Końcówkę, jak widzicie, mam jeszcze zafoliowane. Dalej mam cztery tomy testu Spidermana i trzeci tom z edycji czeskiej. No i tutaj zaczynają się superbohaterzy Marvela. Mam tą kolekcję w komplecie, ale też nie wszystkie tomy są przeze mnie przeczytane. I tutaj końcóweczka, dalsza część panoramy. Ogólnie moja zajawka na panoramy e, zaczęła się od Dragon Balla, którego pokazywałem w poprzednim filmiku. Tutaj super złoczyńcy. Posiadam też cztery tomy brytyjskiego Marvel Legendary, które dostałem w prezencie. A tutaj mamy panoramę, panoramę Marvel Origins. Z kolekcji W K K D C posiadam tylko pięć randomowych tomów. Nigdy jakoś specjalnie za D C nie przepadałem, ale gdy pojawiło się Bis, postanowiłem po nie sięgnąć. Pierwsze tomy zafoliowane, bo miałem też tomy testowe. I w zasadzie ta kolekcja bardzo mocno wkręciła mnie w D C. Ostatnio Brytyjczycy przedłużyli kolekcję, więc mam nadzieję, że przedłużenie pojawi się też u nas. Dalej Transformery, czyli kolejna moja ulubiona seria i franczyza. Kolekcja jest przeze mnie skompletowana. Strasznie żałuję, że nie została ona przedłużona, ale w pełni rozumiem decyzję wydawcy z uwagi na słabe zainteresowanie. I dalej kolekcja Conana, która też jest dla mnie nostalgiczna. Jak widzieliście, miałem zeszytówki. I tak Conan jest cały. O, tutaj końcówka Conana. I mam jeszcze dwie kolekcje z Carrefoura. Oczywiście nie mogło u mnie zabraknąć też najnowszej kolekcji Thorgala. Dla mnie tytuł też bardzo nostalgiczny, gdyż Thorgal to ulubiona seria mojej mamy i ja za dzieciaka zaczytywałem się w posiadanych przez nią tomach. Teraz przejdźmy do komiksów już mniej kolekcyjnych i superbohaterskich.
Nie tylko superbohaterami człowiek żyje, ja jestem też ogromnym fanem Godzilli, więc jak Amber zapowiedział wydanie Godzilla Władcy Ziemi, to nie mogłem się oprzeć i kupiłem pierwsze trzy tomy. Mam też Legendę Kory, ale jeszcze jej nie przeczytałem. No i od Amber posiadam też Sonika. Mimo że jest to dość droga i słabej objętości seria, to bardzo, bardzo ją lubię i gorąco polecam. No i komiksy gamingowe bardziej. Ja jestem wielkim fanem Assassin's Creed. Mam pierwsze trzy tomy wydane jeszcze przez Insignis. Tutaj tomy wydane przez um, Egmont. Dalej Tomb Raider od Scream Comics i trzy tomy archiwów. Posiadam też polski komiks Exist, który też wspierałem zbiórki crowdfundingowe. Dalej mam jeszcze Nowy Jork. Tutaj na tym komiksie mam wrys od Kim Jung-gi, świętej pamięci. Dalej Shamisen e, od Manioki. Kabuki od Scream Comics, czyli takie już komiksy bardziej klimatyczne związane z Japonią. No i komiks od Lost in Time, czyli Drogę Miecza i trzy tomy, trzy komiksy powiązane z legendą o Szkarłatnych Obłokach. I jeszcze ostatnia partia, mam z poprzedniej kolekcji Thorgala Shinkla. Tutaj ostatnie znalezisko, czyli Love Robot. E, komiksy tutaj też związane mm, z Azją od Kultury Gniewu, czyli Pyongyang i z Shenzhen. czterdzieści, czterdziestu siedmiu Roninów Stana Sakai, no i Usagi. A tutaj na końcówce jeszcze trzymam Yaoi Market, które dostałem od Aki do spróbowania. I jeszcze taka ciekawostka wydane przez Krakersa e, wznowienia, a raczej takie reprinty Kapitana Marvela Juniora, które są też dość ciekawym dodatkiem. To by było na tyle, jeśli chodzi o komiksy zachodnie w mojej kolekcji. Tutaj też chciałbym przyznać się bez bicia, że nigdy ich nie liczyłem i nie wiem, ile dokładnie ich znajduje się w moich zbiorach. Mam nadzieję, że moja dzisiejsza prezentacja się Wam po- podobała. Zapraszam również do odwiedzenia innych moich socjali na Instagramie i TikToku. I mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnych filmach na moim kanale. Cześć!